Trafiliście tu we właściwym momencie. Przekonałem innych kapłanów, że musimy zaatakować naszych wrogów. A dysponuję znaczną liczbą chirurgów. Skąd wiesz, gdzie ich znaleźć i gdzie szukać? By znaleźć królów, trzeba mapy. Znajdziecie kartografia, a znajdziecie królów. By znaleźć Rabuma, Alala, patrzcie, jak łabędzie lecą zimą na południe. Zastrzelcie je z nieba i zjedzcie. Trach, trach, trach. Wiecie co? Podwoimy nasze szanse, jeśli się podzielimy. To jak nie działa, Kevin, żeby podwoić szanse, trzeba. Cicho, Adam.
Zgodnie z tym, co mówisz, musimy powstrzymać obie siły, żeby wygrać. Tak, tak. Zaatakujemy obie strony. Najmocniej jak zdołamy. Walczymy, aż padniemy ze zmęczenia lub polegniemy. Zgoda, ale kogo? Patrzcie wszyscy. Struktura kryształu C P Z jest unikalna w skali wszechświata, bo ma tylko obie strony. Bo ma tylko dwie strony. Jest całkowicie płaska. Jedna strona pochłania całe światło. Druga je odbija. Jesteśmy twoimi gościami, mistrzu magii, i z twoją wiedzą znajdziemy to, czego szukamy. Pozostawmy wybór tobie zatem. Zabić kościanych królów. Zabić Rabuma Alala. Niech prowadzi się chaos. Wybierz, zanim spadnie.